Jestem człowiekiem pracowitym.
To praca jest, skurwysynu.
Skurwysynu.
Więc co się gapisz jak przymą? Trzeba dziś zapierdalać, więc daj mi tu więcej dymu.
Dymu?
Zapakuj torbę, a ja ją rozdam dziś po 5 dyszek sztuka. W Warszawie tak baka stoi.
Tak tu hajs robimy, ziom. Handlujemy dziećmi, ale też handlujemy baką, co? <laughs> 500...
Więcej baki.
<laughs> Więcej dzieci.
Więcej baki.
500 złotych na każde dziecko. 500 złotych na każdy gram.
500 złotych teraz.
Takich dofinansowań dziś żądam. Dofinansowania do jarania.
I do marmurowych ścian jak w ZUS-ie chcę dziś mieć.
Złote klamki też i pałace.
Złote łańcuchy i dżinsy niskie. Tak, dziś zabawię się i wyrucham cię w cipkę. O!
Mam już tyle dzieci, że co miesiąc mogę kupić nowy sort, mogę bawić się. Mogę rzucić pracę w kąt, podiluję. Tak się bawię. Tym się sławię, bo najlepszy towar mam na MOK i w Warszawie.
Dealuję też bronią z elektrownią jądrową. Robimy razem wyrzutnie.
Rakietową.
Oni potrzebują ochrony, a ja potrzebuję hajsu, więc ja im daję, a oni mi też.
Ciśniemy
Mam tu?
pracę, za to ci zapłacę. <laughs> Zrobimy dzisiaj jakąś racę, wiesz, zbombardujemy może jakiś kraj? Aj! Znowu dostał w pizdę.
A, wyjebane mam. Dopóki nie wpierdoli mi bomby tutaj ten muzułmański Superman, ziom, wyszkolony w USA, to jest ten stan, że nie pogadasz. Nie. Bo zastrzeli cię lub zdetonuje się. O!
To jest pomysł na promocję nowej płyty. <laughs> Fedronowy. Chodź coś wysadzimy. Wysadźmy lotnisko Chopina. I nie mówmy, że to my. Ale nas tam nie było. Ale to my. <laughs> Bejka, że bejka i nie wiesz, o co chodzi. Zobacz sobie blanta.
Może jakieś dziecko się spłodzi, może hajs ci do kieszeni wpadnie.
O. Może ciśnienie się złagodzi, a może jednak nie.
Bejka, że bejka.
Nigdy tego nie wiesz, co za chwilę stanie się. Dlatego lepiej zapalić bakę, zanim podejmiesz jakąś decyzję.
Bejka, że bejka.
Zajaraj jednego jointa, albo dwie, albo dwie marchewki.
Ale to jest firma, nie? Kielich pełności, róg obfitości, wszystkich spełnień, miłości i radości. Tego ci życzę. Kochana droga.
Łamania kości.
Maria Bogini. Daj mi pieroga.